Zobaczcie, jaki jest piękny dzień. Normalnie tak jakby wszystkie klątwy poszły. Nie ma nic. Posiedziałem sobie chwilkę, kawkę wypiłem, pączuśka zjadłem. No kurwa, aż, aż się chce żyć. Aż się chce żyć. Kto czeka na dziurę w elewacji? Kto czekał na dziurę w elewacji? Twoja matka czekała na dodatkową dziurę w... Ja pier... Jakie komentarze. Ja pier... Już mi się nie chce malować, powiem wam, nie? Jezu. Boczkiem, boczkiem. O ty skur... Ty. Czy to kurwisko, ślisko. Weź tu wiedź. Weź z tego zjedź. Weź się nie za... Tu się coś ładuje. Tu się coś ładuje. Ten mi nie odpalił. Ten nie odpalił. Tu kurwa też nie odpalił. Ciężko, ale co to się... A czemu to tak? Daniel. Znowu?
No niestety. Muszę.
Ale tak kurwa jawnie w dzień?
Wtedy najciemniej jest pod latarnią. Nikt nie ma żadnych podejrzeń.
Whee! Ale ja teraz sobie dopiero uświadomiłem, że oni musieli... Jak ja do rampy podjechałem, to tak kurwa zostaje. Oni musieli tam je układać ręcznie, ale jaja. No i na coś tam w las! I zaraz będzie wiekopomna chwila, której internet nie zapomni do końca życia. Widzicie coś? Bo ja nic. Troszkę słońce, może coś zaradzimy, a może nic nie zaradzimy, nic nie zaradzimy. A idę właśnie do bankomatu, a tutaj na parkingu dwadzieścia złotych sobie leżało. Trochę mokre, ale pierdzielę. Pieniądze leżą na ziemi, tylko schylić się trzeba. A wam się coś popierd... Popierd... się coś? A co wy przed czasem, kurwa? Zawsze jesteście po. O kurwa, pomysł! Ściągniemy tą wodę. Ale je... Yy, u. A to co to było kombinowane? Nie nagrali nic o tym. W ogóle dzisiaj jest e, równo rok, jak rzuciłem papierosy. Trzy tygodnie brakuje i będzie rocznica alkoholu.
Piękne. Tuż przed położeniem się. Jeden z ostatnich takich widoków. Niedługo będzie taki naleśnik. Pięć lat czekałem, aż to drzewko urośnie, żebym mógł je wyrwać i nagrać z tego film. Podsumowując, Damianowi zginęły światła w naczepie. Szwagrowi wystrzeliła opona. W zielonej premiumce ładowali do południa, nie dojechał na ostatni punkt. Yy, Midlumka dwadzieścia kilometrów, dwie godziny przez Warszawę. Ja nie zabrałem kurwa połowy ładunku, kurwa, która była przeznaczona do zabrania. Co nieco. O kur... Tutaj popiół muszę wybrać. Chowałem. Ach, kurczę, niszczy mnie to, niszczy mnie to psychicznie normalnie ta robota. Jest tak ciężko. Tak to idzie topornie. No, ale jakoś to z daleka fajnie to wygląda. Z bliska nie za bardzo.
O, i to są y, stare klocki.
Ja pierdzielę. To już, już było ten. Już było kur... przy, przy późno.
O, i takie minimum.
Już tydzień by nie przejeździła.
Oj, ciężko by było.
Ach, bardzo reaguje żwawo od całego dołu. Na razu. Aha. Klątwa kur... Tak zareagował żwawo. A tu poletę wozimy. Cały czas. No i ch...
Ale patrzcie kur... na to. Ja pier...
Nie no, podgarnąłem im, one jeszcze mają w jedzenia. Jadę, dam tylko na, na stodołę i pier... Nie robię dzisiaj nic. A deszczem orzemy. W sercu schowam na dnie ja. Szykuję się na siłownię. Jest wpół do dziesiątej, lecz najpierw se obejrzymy, co się dzieje tutaj. Proszę bardzo, ku uczczeniu. Jechałem dzisiaj do Lubartowa tędy, tamtą stronę, samochodem do notariusza. Zauważyłem, facet jechał trzydziestką tą polną drogą z wozem. Zauważył, że te pole jest potalerzowane, zlazł, wszedł na pole, szukał ziarenek. Co ja tu zasiałem? Taki był kurwa ciekawy. A chuj się dowiedział, bo zasieję teraz.
A z przodu bym chciał te stroboskopy takie, to się zakłada, wiecie. Tu dwa chyba i tu dwa, czy, czy, czy coś takiego. Żeby tak popierdzielało, wiecie, kurwa, już taki konkret będzie dopasiony, kurwa, gruby misio, nie? Uuu, coś się dzieje, kurwa. Robota aż się pali. Widzę, robota aż się pali! Halo? A pier... tu nikogo nie ma, tam się pali. A oni sobie do King Metoida pojechali. O Boże, kurwa. Oj, siemano, let it snow. Kurwa. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Kurwa, ślisko wszystko, ja się kręcę. Nie, tutaj nie jest ślisko. Żeby on tylko nie spadł, żeby on tylko nie spadł. Ciągnik jest dziesięć razy droższy niż laweta. Szkoda byłoby zgubić. O kur... Emocje są. Nie wiem, mam złe przeczucia. Jest za silne nasilenie klątwy dzisiaj. Wszystko mi z rąk leci. Każda śrubka, którą wziąłem w rękę, musiała mi wypaść. Jedyne, co mi się dzisiaj udało, to kluczem siedemnastką rzuciłem z pięciu metrów i akurat trafiłem na stół, że nie spadł. Więcej sukcesów nie ma. To zdejmowałem właśnie obciążnik, palety się połamały, obciążnik się prawie przewrócił. No ale niestety e, trzeba brać odpowiedzialność za pewne rzeczy, robić wszystko zgodnie z przepisami prawa, żeby później się nie ganiać po sądach, jakieś tam roszczenia, nie roszczenia, że ja nie wiedziałem, o co chodzi. Tak więc tutaj Jola przygotowała oświadczenie dla nich. Będą musieli podpisać. E, muszą sobie zdawać sprawę z zagrożeń po prostu wynikających z podpięcia tego ciągnika i przyjazdu tutaj w ogóle. Także